Myśleć! Myśleć, to jest bardzo ważne!
Dobrze powiedziałem? Bardzo dobrze, ty zawsze dobrze mówisz. Chociaż ja cię nie, w ogóle nie rozumiem.
Jedna porcja więcej się znajdzie? Damy radę.
As always amazing.
Powołanie do reprezentacji od razu. Sukcesów nie odnosi jedenastka ludzi, słuchajcie. Nigdy tak nie było, nie będzie. To, co wam powiedziałem. Razem ze sztabem jestem tutaj w jednej kwestii tylko. Najważniejszej dla mnie, żeby wam pomóc. Żeby wam pomóc, żebyśmy wspólnie coś osiągnęli. To jest decydujące. Ja wam powiem jedną statystykę. Jak mieliśmy tą, tą przyjemność być w reprezentacji pierwszej, czterdzieści chyba pięć procent, tak? czterdzieści pięć procent bramek w pierwszej reprezentacji zdobywali lub mieli asysty, to byli zawodnicy, którzy wchodzili z ławki rezerwowej. czterdzieści pięć procent. Udało nam się wytworzyć, pomimo tego, że wiecie, no w mediach zawsze będzie się, a jeszcze przy pierwszej reprezentacji dużo rzeczy mówiło, ale mieliśmy naprawdę silną grupę. A jak wchodziła, właśnie pokazywała tą złość. I to samo chcę widzieć w tej grupie. I będę usatysfakcjonowany, najbardziej szczęśliwym człowiekiem, że ci, którzy wejdą w trudnych momentach, tu strzelą bramkę, to przyjdę do takiego gościa i powie: gratulacje. W tym meczu się pomyliłem, ale dziękuję, bo pomogłeś nam. I to jest najważniejsze. To jest najważniejsze. Jedziesz?
Sobie mocno biodro w przód, lekko dwójeczka, bardzo lekko, panowie.
Trenerze, sekundę! Chłopaki, zobaczcie teraz. Tamta grupa z piłkami, ilu was jest? Ilu was jest przy piłce? Poczekajcie, poczekaj. Tu jest jeden. Zwróćcie uwagę, znowuż to jest myślenie. Jest coś pokazane, ale my, wy też myślicie, co się dzieje. Zaczynacie równocześnie z dwóch stron, bo tutaj jest jeden zawodnik, tam jest cztery. Myśleć! Myśleć, to jest bardzo ważne. Dobre jest, dobre, dobre!
Uzupełniamy pozycję.
Ale zapomnieliśmy gadać! Cicho, znowuż jest, głośniej! Dawać i gadać, gadać, trzydzieści sekund, hop!
Jeżeli was y, bodźcujemy, idziemy na was agresywnie, nabiegamy na was, jest, y, robi się taki trochę, troszeczkę chaos w tym wszystkim, że wy czujecie taką presję na wykroku czasem i tak dalej. Cojones, trener krzyczy, trener nabiega, ale ja przyjmę, mogę na dwa, głowa do góry, dam mocny pas, zmienię tempo biegu. To jest właśnie to, że pod taką nawet od nas presją, jeżeli pokażecie osobowość, że czasem przyjmę, jak piłka skacze, nic nie wychodzi, uspokoję, zagram, przyspieszę za chwilę, to to jest to, czego szukamy, ok?
Gotowy, tak, do gry. Jest, dawaj, dawaj,
Zamykaj!
Oj, dobra, dobra, dobra.
Tak jak trener Urban wznowił karierę Grosikowi, to to by wznowił trener Brzęczek.
No mam nadzieję, że na, chociaż na treningach. Dawno się nie ruszałem. Chociaż nie, w oldboya grałem.
Czy puszczać, kiedy ta piłka może zmienić posiadanie? Niebiescy, świetnie, ok? Złoty standard to, co zrobiliście.
Długo, długoterminowo to będzie bardzo dobra drużyna.
Jest kilka osobowości.
Wykreujemy ich. Damy im szansę, żeby się pokazali.
Kutwi, a ty dbasz o takiego młodego skrzydłowego, żeby on za szybko nie, nie zaczął czytać Twittera i reszty?
Co? Spokojnie. Tak. Legnica mnie już sprowadziła na ziemię.
Dyrektorze, temat mam.
Słucham.
Trzech Wiślaków tu jest. Na Cracovii trenujemy. Kiedy ktoś z Cracovii w tej kadrze?
Jak? Jest Róża.
No ale to, to z zagranicy.
Kiedy ktoś z Cracovii? Ciężkie pytanie, bo nie mamy za dużo Polaków.
A, do Janka Urbana, środkowy obrońca.
Oskar Wójcik.
My rozegramy jeszcze sześć tylko spotkań na jesień. Cztery miesiące. Eliminacje to jest dziesięć meczów. I wyobraźcie sobie, że jest to dziesięć meczów, które będziemy e, mieć na dystansie półtorej roku i te dziesięć meczów będzie decydowało o tym, czy będziemy spełniać nasze marzenia w tej grupie, bo już nigdy wcześniej, później, no niestety nie będziemy mogli, wy przede wszystkim, no bo trenerzy różnie bywa, ale wy już nie będziecie młodzieżowcami, nie będziecie mieli szansy awansować na mistrzostwa. A wiecie jeszcze, jak jest dodatkowy bonus dla nas, dla, dla waszej ekipy? Co możemy oprócz mistrzostw zaliczyć?
Olimpiadę.
Olimpiadę. Tak więc jak wiecie, ostatni raz nasza reprezentacja była trzydzieści trzy lata temu. I wy macie to szczęście. Jak zapewne wiecie, wspólnie z trenerem Onyszką mieliśmy tą przyjemność tam być. I wiem, co to jest. My wiemy, co to jest. To jest coś niesamowitego to przeżyć. Ale to jest bardzo długa droga, do której musimy być przygotowani. To są nasze, oprócz tego celu, żebyście jak, naj, jak największa grupa trafiła do pierwszej reprezentacji, są dwa następne. Finały Mistrzostw Europy dwa tysiące dwudziesty siódmy, Igrzyska Olimpijskie dwa tysiące dwudziesty osiem. To są nasze cele.
Nie znałem osobiście trenera Brzęczka, więc właśnie tak y, zaciekawiłem, y, jaką on jest osobą, dziś podpytałem chłopaków i, y, no i po prostu się wypowiadali pozytywnie.
Jakie wrażenia po tej pierwszej odprawie wczorajszej?
No myślę, że, że pozytywne na pewno. Widać, że trener ma, ma bardzo duże doświadczenie. No i życiowe, Tak, no życiowe też, ale no takie piłkarskie na pewno też.
życiowe bardziej chyba.
No, na pewno się o tym też przekonamy jeszcze później.
Ale no na mnie na przykład na pewno pozytywne wrażenie to wywarło. Jak się rozmawia, czy to z trenerem indywidualnie, czy, czy właśnie tak na odprawie, jak siedzimy i słuchamy, no to czuć to doświadczenie.
Też fakt. I piłki mało było, nie?
Piłki było mało, no ale to jeszcze będzie w następnych dniach.
Myślę, że tak.
Podobało mi się, że trener yy, stawia zawsze, yy, chce stawiać dobro drużyny zawsze na pierwszym miejscu. Myślę, że to jest taka jedna rzecz, która myślę, że wpadła mi w ucho.
Żeby nie było grupek, żeby była drużyna.
tak, tak. Tak, żeby właśnie, żebyśmy stworzyli gdzieś tam tą jedność i żebyśmy byli po prostu zgraną paczką.
A jak ty zobaczyłeś tą informację, że Jerzy Brzęczek nowym selekcjonerem reprezentacji U dwadzieścia jeden, to trochę szok?
Wiesz co, w pierwszym momencie gdzieś tak był szok trochę, ale gdzieś tam zawsze fajnie, bo gdzieś tam to jest trener, który gdzieś tam miał tą styczność z tą pierwszą reprezentacją, gdzieś tam zawsze ta pierwsza myśl myślę, że była raczej pozytywna.
A zaskoczył cię czymś tak z pierwszego dnia, czy jeszcze nie zdążył?
Yy, pierwsze wrażenie myślę, że bardzo fajne, bardzo pozytywny trener. Myślę, że cały czas uśmiechnięty, lubi pożartować, także to tylko na plus.
Jedną rzecz zauważyłem, też trenera słabo jeszcze znam, ale na posiłku i potem na treningu, że panowie gadać. Ja nie chcę zespołu, który przytaknie i spojrzy na kolegę, tylko gadać, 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 nie? Jakby szukał tutaj, szukał tutaj kilku kapitanów.
Że ja miał, miałbym wybrać? Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, gdzieś tam na początku trochę jestem pierwszy raz tutaj, poznaję chłopaków trochę, ale tak z pierwszych dni nie wiem, myślę, że na pewno Sławek mógłby być gdzieś tam w tej grupce, gdzieś Tomek Pieńko mi się wydaje, że jest taki komunikatywny. Nie, Antek Kozubal też mi się wydaje, że jest taką osobą.
<laughs> Akurat przechodzi.
A, Która mogłaby... <laughs> Idealnie. Która, która mogłaby gdzieś tam właśnie gdzieś w tej grupce kapitanów się znajdować, nie?
Śmiało, śmiało.
Co, kapitana pytałeś?
Nie, wiesz, to sam zaczął temat akurat. I tak chyba nie widział, że ty przechodzisz.
Nie, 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 nie spojrzał.
Nie widział, nie?
Nie, nie, nie.
Ale... To był może...
A nie wiem, czy na balonie oni mają aktywację jakąś.
Okej, dobra, idę się przywitać.
To może być tam, nie?
Tam jest.
Wracam drugą stroną, czyli ta osoba, która trzyma, po prostu przechodzi, a ta sama osoba pracuje. Jedziemy. Możecie jechać?
Biorę się za młodszy. Ja, ja coraz starszy, to coraz młodszy.
Ja właśnie chciałem się przebrać już stary, stary dziadek, nie?
No ja Przefarbujemy się.
Każdy buja
<laughs> Ciebie troszeczkę nie było przez cztery lata i trener Brzęczek dzwoni.
Tak. Tak, no dobry powrót, udany powrót. No, mi się też z trenerem Brzęczkiem e, bardzo dobrze współpracowało. Mieliśmy też dobry okres, gdzie no, tą grupę e, wygraliśmy w dobrym stylu, także no, ja akurat wspominam współpracę z trenerem Brzęczkiem bardzo dobrze, zresztą wielu chłopaków wspomina dobrze i, i mieliśmy dobry czas.
Ja tak sprawdziłem, ty dwadzieścia meczów miałeś u trenera Brzęczka w pierwszej kadrze i piętnaście w pierwszym składzie. Czyli ty byłeś praktycznie pewniakiem.
Tak. Tak, no jak ja już u trenera Brzęczka jeździłem, to grałem, także no dlatego też yy,
Śmiechy.
dlatego też dobrze wspominam, no wiadomo, no, wszyscy piłkarze, którzy grają u trenerów, to dobrze wspominają to, a jeszcze mamy też dobrą relację i, i, i to był dobry czas naprawdę.
To jeszcze mi powiedz tak na koniec, jak patrzysz na młodą kadrę U dwadzieścia jeden, to trener Brzęczek ma takie podejście pasujące właśnie pod młodzież, wychowawcze?
Myślę, że trener Brzęczek ma dobre podejście ogólnie do piłkarzy jako człowiek, nie mówiąc już o warsztacie trenerskim, tylko jako człowiek i, i, i umiał jakby te relacje zbudować z nami i umiał się odnaleźć w sytuacji, jak z, <laughs> umiał zagadać, także nie chcę tu za bardzo słodzić, ale no tak jak mówię, naprawdę jest większość chłopaków, jak nie wszyscy, byli zadowoleni i nie tylko wiadomo z treningów, meczów, ale i, i z naszej relacji, tak, także jak trzeba było coś załatwić, to można było z trenerem normalnie porozmawiać, trener wszystko rozumie, także jeszcze raz się powtórzę, naprawdę było, było to fajnie.
I awans był, a mistrzostw nie było, więc teraz
No to tak, to wiadomo, no to już było no, ponad nami, nie, już tu nie mogliśmy nic zrobić i, i no mi osobiście było bardzo szkoda trenera, no bo według mnie zasłużył, żeby na te Mistrzostwa Europy pojechać.
w Serbii i Albanii też będą dobre mistrzostwa. I potem Los Angeles, to wiesz.
Tak. No, to myślę, że w Los Angeles będzie lepiej.
Wtedy się odezwiemy. Tro- trochę nam opowiesz.
Tak, to wpadnę. Tak, wpadnę do sztabu.
<laughs> Dzięki, Mati.
Dobra, spoko.
Nie mamy żadnego meczu towarzyskiego, od razu wchodzimy w eliminację i nie mamy jak gdyby takiego zbyt duże, dużego buforu błędu. Bo pierwsza drużyna awansuje, drugie drużyny, osiem gra ba-, baraże i jedna najlepsza awansuje bezpośrednio. Myślę, że jest wymagająca grupa, to nie znaczy, że mamy mieć jakieś obawy, że jesteśmy słabsi w tej grupie, nie, ale jest wymagająca bardzo grupa. I to jest najważniejsze, ja chcę mieć tygrysów, ale nie tygrysów papierowych, którzy pięć minut przed i pięć minut po będą wiedzieć wszystko, co jest na, co trzeba było zrobić. Nie. To jest nieważne. Ważne jest to, co my będziemy robić na boisku. Jako grupa. Jako grupa.
Dobre, dobre! Dawaj, dawaj, Kuzin, Kuzin jeszcze, tak!
Brawo, Wiktor! Super praca, brawo!
Idziemy? Dawaj, teraz, raz, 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 raz. Tak jest! Okej, raz! Razem, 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 dawaj, zamykaj, brawo! Super! O, dwa! Dobra, dawaj, chodź, chodź Rydzi, chodź, Rydzi! Graj! Dawaj! Graj, dawaj, razem, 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 brawo! Trzy!
Brawo Maciek, brawo, super!
Jest wypełnienie! Brawo!
Brawo!
Super!
Dobre, dobre, wejdź, wejdź, wejdź!
Dobre, brawo!
Bo bramkarz to jest bramkarz. Z klata do przodu, już jak stoisz w tym, jak to się nazywa, w tunelu, to żeby widzieli, że jest bramkarz, nie? Już mają srak w gacie.
Srają.
No tak. Brawo! Brawo, Bobby! Tak jest, Bobby, widzisz, to jest to. To jest to, Bobby, nie? Głowa do góry, głowa do góry, wyżej, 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 wyżej i wycofuj z nimi, tak jak meczowo, meczowo, meczowo.
Wypełnienie! Kraju super jest. Brawo! Pierwszy słupek zawsze!
Jedź, jedź. Tak. Maciuś, niepotrzebny.
Ciemno, to nie?
Za duży jesteś.
Ja mam wrażenie, że Maxi piłki nie traci w ogóle.
Maxi, ja mówię, Maxi to już jest kawał, kawał zawodnika. Doświadczenie, przecież kurde, tyle się nagrał w seniorce. Pamiętam go jeszcze z tego, z U osiemnaście, z tych kadr, to od, od zawsze on był. Piłka się kleiła do niego.
Oj, amazing, Bobby!
Możemy się założyć, ile razy na tym zgrupowaniu słyszymy amazing?
Oj, to jest nie do policzenia, niepoliczalne. Ja dzisiaj usłyszałem z pięć razy.
To minimum.
Nie, i raz incredible. To już jest jako pierwszy.
Robimy, robimy zakłady z bramkarzami. Ile razy na tym zgrupowaniu padnie amazing?
Ale wiesz co, dzisiaj było jedno na, były dwa incredible na, na treningu.
Idziemy, no.
Bo były dwie niesamowite obrony bramkarzy. Nie? Bo jak jest incredible, to kończymy to. To jest drużyna A. <laughs> Dwóch łysych. Drużyna A.
Oni, im, nie, im wypadły włosy na piłce.
Tobie, tobie dobrze powiedziałem?
Bardzo dobrze, ty zawsze dobrze mówisz. Chociaż ja cię nie, w ogóle nie rozumiem.
Kiero, nie można, tak.
Wszystko będzie dobrze. Ogarniemy wszystko, żeby było dobrze, żebyś był zadowolony. Może tak być? No.
Oglądasz Legię, czy nie? Nie było czasu.
No oglądam.
Tak?
Tylko, nie, kom, tylko Europa i Conference.
Dobrze to wyglądało, ale z Hibernian zawał serca.
No, no, a, nie, nie, nie patrzyłem, bo mam grę, ale widziałem highlights, wszystko, fajnie.
Dobra, chłopaki. Tu jest jedenastu zawodników na boisku, która zaczyna mecz. I oni przed pierwszym gwizdkiem zawsze są zadowoleni. Zawsze. No bo każdy chce grać. Tu, jak znacie nasz regulamin, wygląda to tak, że jest dziewięciu zawodników, którzy będą na ławce rezerwowych. Jest nas dwudziestu trzech. Ta trójka jest najbardziej rozczarowana, bo niestety musi być na, na trybunach. A są z nami. A trener im mówi, że wszyscy są ważni, wszyscy są potrzebni, a nagle muszę najpierw wziąć trzech, niestety wysłać na trybuny i dziewięciu będzie siedziało na ławce. I jak teraz wam to przekazać, żebyście wy później, wchodząc, dali nam to, czego oczekujemy. Żebyśmy odnosili sukcesy, ta jedenastka jest bardzo ważna, ale sukcesy, żeby odnosić, to będą ci wszyscy, którzy są tu. Kierowniku, jedno, jedna porcja więcej się znajdzie? Damy radę?
Chłopaki, witaliśmy się, nie?
Dobra, słuchajcie, smacznego. Dawaj, młodzież.
Nie. Życzę, życzę chłopakom powodzenia. W piątek zaczynają eliminację i, i, um, i mam nadzieję, że dobrze wejdą w tę eliminację i, i, i życzę po prostu awansu, bo myślę, że to jest w tym momencie najważniejsze i kluczowe też dla rozwoju naszej reprezentacji.
W poniedziałek mieliśmy taką pierwszą odprawę, półgodzinną ponad, zero piłki. Więc ja cię zapytam, czego ta drużyna się nauczy od trenera.
Ja myślę, że przede wszystkim trzeba trochę czasu. Myślę, że to jest pierwsze zgrupowanie i na pewno drużyna musi poznać filozofię, drużyna musi poznać też to, co trener od nich oczekuje, a um, i ja myślę, że to było po prostu takie wprowadzenie do tego, bo jednak piłka nożna to też jest dużo rzeczy wokół piłki i nie zawsze um, jest tak, że tylko w, w tym naszym świecie się rozmawia o piłce. Są oczywiście momenty, gdzie o tej piłce się rozmawia przede wszystkim, ale myślę, że jak, tak, jak, tak jak wspominaliśmy na pierwszym zgrupowaniu, trzeba też najpierw dotrzeć do chłopaków, poznać się z nimi i tak dalej.
Mhm.
Ja myślę, że tutaj trener ma na pewno jakiś tam swój plan na to.
Nigdy się nie zdarzyło takiej sytuacji, nigdy tego nie przeżyłem, że ta jedenastka, która zagrała w pierwszy mecz, taka sama jedenastka wyszła w ostatnim meczu. Rozumiecie, co wam chcę przekazać? Jak widzicie, nie rozmawialiśmy o piłce. Wiecie dlaczego? No, pewnie, to zawsze powtarzam, rozmawiając z ludźmi. Piłka reprezentacyjna Pierwsza jest jeszcze więcej, młodzieżowa jest troszeczkę mniej. Tej piłki w piłce jest najmniej. Piłki w piłce jest najmniej. Dlaczego? Bo to jest i wiele innych kwestii, które my musimy zrobić tak. Po pierwsze, żebyście wy tu przyjeżdżali z, z takim zaangażowaniem, bo się chcemy spotkać i zrobić dobrą robotę, wygrać mecz. W trzy dni was nie nauczymy grać w piłkę, my stworzymy tylko pewne struktury, a jak wy nie będziecie czuć chemii inaczej, jak my nie stworzymy takiej atmosfery, żeby, żebyście się jeden za drugiego zabijali, pomimo tego, że nie, nie wszyscy się będziecie kochać, to nic nie wygramy. To jest podstawowa kwestia. Dobra, dziękuję bardzo panowie. Dobra.
Swoją kompaną.
To jest to. Trudne piłki.
Podział jest taki, że każdy odpowiada za coaching aspektów, które ma potem analizować. E, ofensywa, defensywa, kontrpressing. I tak sobie dzielimy te wszystkie tematy w treningu. Każdy z nas ma swoją działkę i potem te detale, które my sobie przekazujemy z modelu gry dla zespołu, coachujemy też w treningu. I tyle.
Bo widać, że trener Brzęczek jest stricte odpowiedzialny za obserwację i za wejście w trening wtedy, kiedy uważa za konieczne, ale oddaje wam e, tak naprawdę prowadzenie.
Można tak powiedzieć, ale jest superwizorem w każdej chwili i wkracza w momencie, kiedy, kiedy czuje, że jest to konieczne, a takich momentów na początku zawsze jest dużo. Nawet dla nas, bo my też się poznajemy, tak? Aczkolwiek no, trzeba przyznać, że każdy jest na to. I Darek Dudka, i Michał Pujdak, Jędrzej są na takim poziomie, że za dużo nam trener nie zwraca uwagi, co poprawić, tylko więcej zawodnikom.
Czyli można powiedzieć, że wy nawet przy dziadku, przy pierwszych minutach treningu patrzycie już na strukturę i to, jak ma działać zespół.
Tak, tak, żeby nie, nie stracić tego cennego czasu i zachować ustawienie i koncepcję, nawet w prostym dziadku.
Bo to jest na takiej zasadzie, jak będzie dwóch obrońców czy dwóch pomocników, jak tutaj stanę i będę tą piłkę chciał przyjąć, będzie trudniej. A jak będę za ich plecami, to mogę od razu uciekać i grać w drugą stronę. Dobra? Zwracamy na to uwagę.
pięćdziesiąt na pięćdziesiąt dystans między manekinami.
Proszę.
Ile razy Amazing padnie na tym zgrupowaniu?
Ile razy Amazing padnie?
Aha.
Nie wiem, czy umiem do tylu liczyć. Naprawdę.
Jak było?
As always amazing.
Trener też.
Ile, ile razy, ile razy Amazing padnie na tym zgrupowaniu?
No to dobre, to musimy policzyć. Ale nie, myślę, że tak do tej pory już było, kurczę, z kilkadziesiąt.
Te koszulki a, zielone czy białe, to ci, którzy się sugerują, że to były pierwsze składy, to się pomylicie. To już wam mówię otwarcie. To nie miało nic wspólnego z tym, jaki będzie skład wyjściowy w piątek. To wam tylko dzisiaj mówię. Bo widziałem, że jedni tak trochę głowy spuścili, tego nie chcę. Oczywiście w którymś momencie będzie taka sytuacja, że, że będzie to ta dziesiątka, która, która, czy jedenastka, która będzie rozpoczynać. Ale ja wam dzisiaj mówię, że to nie były składy, które rozpocznę. Jak ktoś chce się założyć, to bardzo chętnie. I od razu przygotujcie kasę, bo przegracie, nie? Okay? Głowa do góry, panowie, tak?